Te pomysły zmienią nastoletnie życie. Na zawsze. Nudzę się. Jak przetrwać lekcję nie zasypiając? Mamy dobry pomysł. Oprzyj się na krześle. Zaczep bluzę na oparciu krzesła. Nawet jeśli zaśniesz, nie upadniesz na ławkę. Żeby uzupełnić przebranie, nałóż na głowę kaptur. Gotowe! Co za pilna uczennica studiuje notatki. Nie jakiej śpiąca koleżanka. Dzień już był słaby, a jeszcze mamy sprawdzian. Ale wtopa. Nie odpowiemy na te pytania. Albo... Słuchaj uważnie. Ten lifehack jest skuteczny w stu procentach. Narysuj linie łączące wszystkie odpowiedzi na środku. Teraz połącz pytania z lewej kolumny z tą linią w taki sposób, a następnie zrób to samo z prawą kolumną. Staraj się nie łączyć lewej i prawej kolumny. I oto cały trik. Ciekawe, ile punktów dostanę. Do tego pomysłu weź atrament i cienki pędzel. Odwróć rękę nadgarstkiem do góry. Namaluj gałązkę. Raz, dwa, z listkami. Teraz weź wykałaczkę i namaluj nią małe detale. Następnie weź spray wodoodporny i spryskaj nim rysunek. Poczekaj, aż spray zaschnie. Gotowe! Możesz się chwalić nowym tatuażem. Wygląda realistycznie i nie zmyje się od razu. I co ważniejsze, możesz zmienić obrazek, kiedy zechcesz. A teraz weź trochę gliny. Rozwałkuj mały kawałek na papierze. Narysuj w niej serce, weź nóż do tapet i wytnij je. Zrób to ostrożnie według obrysu. Usuń pozostałości gliny, następnie weź wykałaczkę i zrób dwa otwory w sercu. A teraz przetnij dwie połówki nożem do tapet. Weź akrylową farbę i pędzel. Pomaluj połówki na srebrno. Kiedy srebrna farba zaschnie, weź czarną farbę, zanurz w niej palce i odbij odciski na połówkach serca. Teraz zawieś serca na sznurkach. Zostaw połowę sobie, a drugą daj przyjaciółce. To znak wiecznej przyjaźni. To takie wymowne i poruszające.
Zwykłe selfie są całkowicie nieciekawe. Trzeba dodać im nieco smaku. Do oryginalnej stylizacji weź sznurek i żel. Zamocz sznurek w żelu i przyklej do twarzy. Nałóż makijaż na policzki, brwi, usta i oczy. No, tak lepiej. Zróbmy zdjęcia, zanim żel zaschnie. Idealnie! Jaki artysta stworzył to arcydzieło? Lato w pełni, więc czas zadbać o kondycję. Ale jak przestać jeść słodycze? To łatwe. Najważniejsze znaleźć zastępstwo. Weź duży, dojrzały arbuz, odetnij górę ostrym nożem, odwróć go, odetnijmy skórkę. Teraz weź bitą śmietanę i ozdób go. W taki sposób. Następnie weź truskawki i płatki migdałowe. Ozdób ciasto truskawkami i posyp śmietanę migdałami. Użyj dużo orzechów i jagód. Co za wspaniałe ciasto! Sami spróbujcie. Jest pyszne i do tego jest zdrowe. Jest taki przystojny, tak bardzo chcę z nim porozmawiać. Pomocy! Wszystko dla moich przyjaciół. Zmyj makijaż. Weź różowy cień do powiek. Namaluj worki pod oczami. Wyglądasz na chorą i tak miało być. Pomaluj usta i skórę wokół brązowymi cieniami. Namaluj pryszcze pędzlem. Zaczynasz wyglądać całkiem źle. Natapiruj włosy, żeby wyglądały na poplątane. Tak jest idealnie. Możesz iść na randkę. Nie zapomnij zabrać ze sobą nieatrakcyjnej koleżanki. Chłopak na pewno zauważy różnicę i wybierze ciebie. Dla twojej koleżanki znajdziemy kogoś mniej strachliwego. Twój obiekt westchnień ignoruje cię, jakbyś nie istniała. To pokażemy mu. Weź taśmę, odetnij mały kawałek, przyklej do ramienia chłopaka. Nadal nie patrzy w twoim kierunku, więc nic nie zauważy. Teraz przyklej do niej swoje włosy. O, przykleiłam się. Teraz nie możesz mnie ignorować.
Oh, ci wielbiciele są namolni. Jak pozbyć się szkodnika? O tak, muszę poprosić o pomoc kolegę. Z bicepsami. Poproś przyjaciela, żeby uniósł i napiął ramiona. Stań przed nim o tak. I zrób zdjęcie, żeby wyglądały, jakby były twoje. Wyślij zdjęcie wielbicielowi. Voila, plan zadziałał. Siedzenie do późna jest fajne, ale rodzice się nie zgadzają. Ale to nieważne, kiedy przyjechała ukochana siostra i nie poszła na imprezę. Poproś ją o pomoc. Jak mam pomóc imprezowiczce? No tak, mogę cofnąć zegar. Cofnij wskazówkę godzinową o kilka godzin. I problem z głowy. Spokojnie, mamo, twój zegar źle chodzi. Spójrz. Tak, zadziałało. Jesteś moją dłużniczką. Następnym razem idziemy na imprezę razem. Wypróbowałam wielu kosmetyków, ale nigdy nie udało mi się zrobić efektu motyla na rzęsach. Nie poddawaj się. Jest coś, czego możesz spróbować. Weź płatki kosmetyczne, nastroż rzęsy i nałóż makijaż jak zawsze. Teraz usuń nadmiar maskary wacikiem. Uważaj, żeby rzęsy nie dostały się do oczu. Dodaj następną warstwę maskary. Wow, to magia! Zupełnie nieoczekiwany efekt. Twoje rzęsy mogą nawet zrobić lekką bryzę. Nie trzeba nakładać sztucznych. Każdy chce znać swoją przyszłość. I zaraz się dowiemy. Zacznijmy wieczór od przepowiedni w ciemności. Weź papier, talerze, świeczki i wyłącz światło. Zgnieć papier i połóż na talerzu. Podpal papier. Płoń i pokaż mi przyszłość. Kiedy papier się spali i zostanie tylko popiół, weź latarkę. Skieruj ją na popiół i zobacz, jaki rzuca cień. Wysoki zamek, ludzie, przygody. Przyszłość wygląda dobrze. Wierzysz w przepowiadanie przyszłości? Co widzisz w tych cieniach? Przyjaciółka zasnęła na imprezie. Idealny moment na prank. Weź miarkę, rozwiń ją, schowaj się i ostrożnie dotknij jej głowy. Kto tam? To chyba nic. I znowu. A, rozumiem. Ktoś mnie nabiera. Muszę ją złapać. Śpię, śpię. A może nie. Mam cię. Czasami pranki nie wychodzą, ale nie gniewasz się. A ty? A teraz? Chcesz batonik? Rozejm. Zbliża się impreza. Muszę idealnie wyglądać. Trzeba się przygotować. Nałóż czarny cień. Nałóż go dużo, ale ostrożnie.
Nałóż trochę brązowego cienia na dolną powiekę i pomaluj usta jasno-czerwoną szminką. Teraz weź pędzel i czerwoną farbę. Dodaj siniaki. Stylizacja na wampira jest gotowa. Nieco mrocznie, ale robi wrażenie. Teraz weź prześcieradło, załóż je na klatkę piersiową, zawiń jeden koniec w pasie, a drugi na ramieniu. Właśnie tak. Zawiąż supeł i gotowe. Bale maskowe to super zabawa, ale niestety szybko się kończą. Podobały Ci się nasze haki dla nastolatków? Który wydaje się być najbardziej użyteczny? Żeby obejrzeć więcej ciekawych filmików, subskrybuj nasz kanał, daj łapkę w górę, kliknij w dzwonek i podziel się tym filmikiem z przyjaciółmi.